Było to największe wyzwanie, z jakim do tej pory musieli stanąć w szranki. Aktorzy, harcerze oraz wielu innych wielbicieli filmu przez ponad trzy lata nagrywali zdjęcia, ustawiali scenografię, ale przede wszystkim świetnie się bawili. Efektem jest film U stóp Szarloty. To opowieść o niespełna dwudziestoletnim chłopaku, który skażony wielkomiejskim pędem życia wraca na prowincję, a dokładnie do Rydułtów. Tu odnajduje spokój oraz ukojenie. Film okazał się strzałem w dziesiątkę. Biletów na najbliższe seanse nie ma już od dawna.
To może nie był pomysł na film, ale pomysł po prostu na uatrakcyjnienie zajęć dla harcerzy.
Ale to, co powstało, zachwyciło nie tylko samych twórców i aktorów. U stóp Szarloty swoją premierę miał w sobotę. My z kamerą odwiedziliśmy Rydułtowskie Centrum Kultury Feniks tuż przed pierwszym pokazem, kiedy aktorzy i obsługa sceniczna krzątali się w pocie czoła i starali, aby wszystko wyszło tak jak należy.
W filmie jestem Hanką, e, dziewczyną Igora, znaczy dziewczyną, którą spotyka tutaj drużynową, harcerką, e, dzięki której zostaje tutaj na Śląsku.
Perypetie Igora, czyli jednego z głównych aktorów, nie są proste. Chłopak potem, jak wpadł w problemy związane z narkotykami, musiał opuścić rodzinną Warszawę i wyjechać na Śląsk. Trafia do Rydułtów i tu zostaje. Scenariusz wydaje się prosty, lecz w trakcie tej opowieści pojawiają się liczne przygody oraz niespodziewane zwroty akcji.
Scenariusz, który miałem do wglądu na samym początku tego przedsięwzięcia, on był nie do końca sprecyzowany. Rola moja w tym układzie została uwypuklona w sposób szczególny, kiedy sytuacja się na filmie i w treści tego scenariusza rozwijała.
Rozwija się, bo rozwijać musiała. Od pierwszego klapsa do pokazu na wielkim ekranie minęły aż trzy lata, w trakcie których zmieniało się wszystko. Aktorzy postarzyli się, a miasto zostało zmodernizowane, ale nie to sprawiło największą trudność.
Najtrudniejszy w ogóle moment w całokształcie tworzenia tego filmu to było zgranie się. Dlatego, że no każdy z nas pracuje jeszcze, ma milion różnych zajęć i to nie tylko my dorośli, bo te nasze, <clears throat> nasi główni bohaterowie, no to oni tak, tu jeden ma kolarstwo, drugi angielski, trzeci znowu coś tam i z tym było najwięcej problemu. A tak generalnie wszyscy dobrze się bawiliśmy, było fajnie.
Mimo tego, że zdjęcia trwały trzy lata, w ich trakcie przez plan przewinęło się kilkadziesiąt osób, to całkowity koszt stworzenia tego filmu wyniósł okrągłe zero złotych. Wszyscy pracowali za dziękuję, ale przede wszystkim dla własnej satysfakcji.
Nie, jeżeli sprawiało satysfakcję, to nie było trudne. Jeżeli byli ludzie, z którymi bardzo dobrze się współpracowało i byli chętni do tego, to szło dobrze.
Zainteresowanie filmem jest ogromne. Bilety zostały sprzedane nie tylko na premierę. Wolne miejsca można znaleźć na seanse, które zaplanowano w połowie marca. A przecież film nie miał promocji, nie było reklam ani plakatów.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się tego na pewno, <laughs> bo to była rzecz, którą robiliśmy bardziej dla siebie, niż tak, żeby się jak najbardziej pokazać. Ale bardzo mnie to cieszy, szczególnie po obejrzeniu, ile jest wyświetleń zwiastuna, Kiedy oglądałam codziennie i patrzyłam i było coraz to więcej, naprawdę bardzo to cieszy.
Cieszy aktorów, ale cieszy także tych, których na ekranie nie widać, bo stoją po drugiej stronie kamery. Film to wyzwanie dla operatorów, ale Bogusław Porwoł bez wzruszenia mówi, że przywykł już do dużych produkcji. Lubi to, co robi i nie wyobraża sobie życia bez kamery i dobrego scenariusza.
Wiadomo, że w samym scenariuszu się to rozpisuje całą tą wizję tego filmu. A dopiero następnym elementem, uważam, to jest ustawienie kamery. To już myślę, że my jako amatorzy, filmowcy trochę tej wizji już też mamy. Wiadomo, że się nie możemy tam porównywać z operatorami hollywoodzkimi, no ale powiedzmy, że staramy się dążyć do powiedzmy jak najbardziej profesjonalnych ujęć i, i do jak najbardziej profesjonalnego tego filmu.
W ciągu trzech lat produkcji filmu swoją cząstkę do efektu końcowego dołożyli także radni Kornelia Newy. Pani burmistrz wcieliła się w babcię głównego bohatera. U stóp Szarloty to unikatowa produkcja, którą bez wątpienia trzeba zobaczyć. Film, jak to zazwyczaj bywa, zrodził się przez przypadek. Miał być tylko dodatkiem do projektu, ale szybko okazało się, że to właśnie on jest najważniejszy.